No moi drodzy, no styczeń się już powoli kończy. Jutro ostatni dzień. No dzisiaj już dokończyłem moje wyzwanie, czyli żeby do końca stycznia łącznie pokonać sto kilometrów. Ja co mogę powiedzieć, no w ogóle skąd mi to przyszło do głowy, żeby robić takie wyzwanie? No jak wracałem z tego, z, akurat z pielgrzymki tam sylwestrowej z Medjugorje, gdzieś tam jak mi przyszło to spontanicznie, może nie spontanicznie, coś tam zauważyłem w internecie, że ktoś kiedyś tam w ciągu miesiąca biegał trzysta kilometrów. No pomyślałem, no trzysta, no to może trochę za dużo, ale takie sto, no to fajnie. I tak, co mogę o samym wyzwaniu powiedzieć? No to co tak mi tutaj jakby zapadło, to to, że przez to, że sobie cel postawiłem, to nawet miałem motywację, żeby, nie wiem, przebiec sobie jakieś takie trzy kilometry, czyli trochę mniej niż zwykle, ale żeby właśnie nabijać te kilometry. Także fajnie, taki spontaniczny cel zrobiony. No i też ogólnie czuję się fajnie, bo trzymałem systematyczność. Tam po przerwie takiej świątecznej od biegania to dosyć fajnie i płynnie jakby wszedłem. No i co? No celem moim też było, żeby jakoś was tam zmotywować do aktywności różnej, niekoniecznie to, co ja robię. Zachęcam, żeby szukać jakichś swoich tam, które wam sprawiają przyjemność, aktywności. No trzymajcie się zdrowo i, i co tam u mnie jest satysfakcja i motywacja, więc ja kontynuuję dalej, bo rok jeszcze cały przed nami, jeszcze wiele jest tutaj dni do zrobienia, więc trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.